Ciało zmarłego przewieziono prywatnym odrzutowcem do siedziby korporacji. Tam w chłodnym laboratorium dokonano neuroseparacji. Tak dobrze myślisz, to takie naukowo brzmiące określenie dekapitacji, oddzielenia głowy od ciała. Oba komponenty, jak to określono w raporcie, zanurzono w ciekłym azocie. W tle rodzinny spór, niejasne dokumenty i prawdopodobny brak zgody samego zainteresowanego. Brzmi jak scenariusz thrillera science fiction. Otóż nie. To historia, która wydarzyła się naprawdę i przyznam szczerze, mrozi krew w żyłach, choć w tym przypadku może lepiej mówić o jeżeniu włosów na głowie. Ale to dopiero początek. Dzisiejszy odcinek będzie o zamrażaniu ludzi, o nauce, która chce zatrzymać śmierć, o trudnościach, które sprawiają, że po rozmrożeniu nie ma właściwie do czego wracać, a przynajmniej na stan dzisiejszej wiedzy, o wielkim biznesie sprzedającym mglistą perspektywę życia w przyszłości, gdzie choroby zostały pokonane, a człowiek śpi spokojnie, czekając w kapsule z ciekłego azotu. Będzie też o najbardziej znanym zamrożonym człowieku i w ogóle o obietnicy nieśmiertelności. Generalnie to będzie dobry odcinek, choć nie mnie to oceniać, ale to będzie dobry odcinek. Zaczynamy. Zanim zaczniemy o ludziach, zróbmy mały eksperyment. Oto dwa buraki. Pierwszy świeżutki w temperaturze pokojowej, drugi kilka godzin temu wyjęty z zamrażarki, gdzie spędził całą noc. No i zobaczcie, już widać, że z tym drugim jest coś nie tak, ale zobaczmy, co jest w środku. Twardy, jędrny, sprężysty, a tu miękka, wodnista masa. Z wnętrza wypływa ciemnoczerwony sok. To, co widzimy, to sok komórkowy, zawartość milionów komórek, które zostały rozerwane od środka. Ale dlaczego? Bo woda to z jednej strony najbardziej oczywista, ale z drugiej najbardziej niezwykła substancja na Ziemi. Rozszerza się, gdy zamarza. To jedna z nielicznych substancji, która zachowuje się w taki sposób. Kiedy cząsteczki wody tworzą lód, układają się w krystaliczną sieć, która przez swoje uporządkowanie zajmuje ciut więcej miejsca niż ciecz i jej cząsteczkowy bałagan. A jeśli ta woda jest zamknięta w mikroskopijnej przestrzeni komórki, no nie ma dokąd się rozszerzać. Zna to każdy, kto chciał choć na godzinkę schłodzić napój w zamrażarce, a następnego dnia miał pękniętą butelkę i zamarzniętą katastrofę. Rosnące kryształki lodu przebijają błony komórkowe, no jak, jak sztylety, pękające błony, rozsadzane od środka organella, D N A pocięte na fragmenty. Po rozmrożeniu to już nie jest żywa tkanka, to komórkowa papka, miękka, rozpadająca się bez wewnętrznego porządku. I to wciąż tylko burak, a w przypadku komórek zwierzęcych, bo z takich to my jesteśmy zbudowani, efekt byłby jeszcze bardziej dramatyczny, bo one w przeciwieństwie do roślin nie mają sztywnych ścian komórkowych, są jak bańki mydlane. Każde zamarznięcie to więc eksplozja w mikroskali, dlatego klasyczne zamarzanie człowieka to nie jest sen o nieśmiertelności, to raczej sposób, by niezwykle precyzyjnie i nieodwracalnie zniszczyć życie komórka po komórce i zrobić w człowieku wewnętrzną papkę.
Ale jeśli zwykłe zamarzanie prowadzi do zniszczenia, to jak to możliwe, że ktoś naprawdę próbuje mrozić ludzi i jeszcze za to płaci? Cóż, bo robi się to nieco inaczej, choć również z bardzo dużymi problemami. Rozdział drugi. Witryfikacja. Od łacińskiego vitrum szkło. Celem nie jest bryła lodu, lecz stan, w którym zawarta w organizmie woda przestaje krystalizować i przyjmuje formę amorficznego, szklistego ciała stałego. Aby to osiągnąć, ciało lub najczęściej sam mózg nasącza się roztworem krioprotekcyjnym, mieszaniną związków takich jak glicerol, glikol etylenowy czy D M S O. Obniżają temperaturę zamarzania i mają zapobiec tworzeniu się kryształków wewnątrz komórek. W teorii genialne, zamiast zamarzać i pękać, komórki mają zastygnąć w stabilnej formie. W praktyce każdy etap tego procesu to wyzwanie. Po pierwsze, toksyczność. Substancje krioprotekcyjne są silnie reaktywne, niszczą błony komórkowe białka, mitochondria. W zbyt dużym stężeniu zabijają komórki szybciej niż zamarzanie zdąży je uszkodzić. Dlatego proces musi być bardzo precyzyjnie kontrolowany. Roztwór podaje się powoli w określonych stężeniach. Po drugie, tempo chłodzenia. Zbyt wolno powstają mikrokryształy lodu, które rozrywają tkanki. Zbyt szybko niektóre obszary nie nasycą się krioprotektantem, a naprężenia mechaniczne mogą prowadzić do pękania całych biologicznych struktur. W praktyce, nawet w najlepszych laboratoriach, pełna witryfikacja możliwa jest tylko dla bardzo małych próbek, zarodków, komórek rozrodczych, niewielkich fragmentów czy wycinków tkanek. Przy większych obiektach, jak ludzkie ciało czy mózg, różnice temperatur i ciśnienia powodują mikropęknięcia, które w skali mikroskopowej oznaczają całkowite zniszczenie struktur neuronalnych. Dopiero po zakończeniu procesu ciało zanurza się w ciekłym azocie w temperaturze minus sto dziewięćdziesiąt sześć stopni Celsjusza. Wtedy całkowicie ustają reakcje chemiczne, a degradacja biologiczna zatrzymuje się. No i w tym stanie organizm nie żyje, ale też się nie rozkłada. To swoista pauza biologiczna, zatrzymanie procesów, choć bez żadnego cofnięcia. Witryfikacja nie jest więc zachowaniem życia, a jedynie zatrzymaniem materii biologicznej w stanie możliwie najmniejszych uszkodzeń. Czy z takiego materiału można kiedyś odtworzyć zdrowego, w pełni funkcjonującego człowieka? Na dziś nie ma szans, nie ma żadnych technicznych możliwości. Rozdział trzeci. Natura jednak to potrafi. Zanim przejdziemy do ludzi w kapsułach, spójrzmy, jak z zimnem radzi sobie przyroda, bo ona, w przeciwieństwie do nas, ma w zanadrzu kilka sprytnych trików. Niesporczak wygląda jak nadmuchany pluszak, ale potrafi wiele imponujących rzeczy, szczególnie w kontekście przetrwania koszmarnych warunków. Gdy robi się ekstremalnie zimno albo sucho, niesporczak <laughs> zamyka się w sobie niemal całkowicie o dwa dnia i przechodzi w stan zwany anhydrobiozą.
Nie znika z niego cała woda, ale jej ilość spada do kilku procent. Wystarczająco mało, by zahamować tworzenie się lodu. Teoretycznie komórki są wtedy bezpieczne, ale przecież woda nadaje komórkom kształt, strukturę, stabilizuje błony, pełni tysiące różnych funkcji. Białka C A H S i cukier trehaloza tworzą wewnętrzną sieć, która stabilizuje błony komórkowe i białka. To one zastępują wodę, działają jak wewnętrzny stelaż, który utrzymuje komórki w jednym kawałku, gdy wody nie ma. No, bez nich wszystko by się pozapadało, błony rozpadły się jak wyschnięta folia, a białka straciłyby kształt. Dzięki C A H S i trehalozie niesporczak jakby zamieniał się w szkło, w którym życie nie toczy się dalej, ale też się nie kończy. W tym stanie potrafi przetrwać temperaturę minus stu dziewięćdziesięciu sześciu stopni. Dla niego czas wówczas naprawdę się zatrzymuje. Warto dodać, że nie wszystkie gatunki niesporczaków używają tych samych mechanizmów. W Ameryce Północnej zimą można znaleźć żabę, która jest dosłownie zamarznięta, ale tak dosłownie. To żaba leśna, Lithobates sylvaticus, dawniej Rana sylvatica. Jej serce przestaje bić, krew zastyga, a ciało jest twarde jak kamień, no jak zamarznięta. A jednak gdy temperatura rośnie, żaba po prostu odtaja i skacze dalej. No jak to możliwe? Tu wchodzi w grę biochemiczny cud, nie, nie będziemy tak mówić. Tu wchodzi w grę biochemiczna maszyneria, a konkretnie glukoza i mocznik, które działają jak naturalne krioprotektanty. W momencie, gdy organizm wykrywa pierwsze oznaki zamarzania, wątroba żaby zaczyna pompować do krwi ogromne ilości glukozy. To działa jak taki cukrowy zastrzyk ratunkowy. Glukoza trafia do wnętrza komórek i obniża punkt zamarzania wody, ograniczając powstawanie lodu. Jednocześnie wiąże cząsteczki wody, stabilizując błony i białka, które bez tego pozapadałyby się. Z kolei mocznik, w normalnych warunkach dosyć toksyczny, tutaj pełni rolę drugiego zabezpieczenia. W połączeniu z glukozą stabilizuje białka, zmniejsza naprężenia osmotyczne, zapobiega rozrywaniu błon komórkowych. Taki biochemiczny antyfrost. Jeden składnik chroni przed krystalizacją, drugi przed pękaniem błon. Prowadzi to do tego, że lód tworzy się głównie poza komórkami, a wnętrze pozostaje nienaruszone. Metabolizm spada wówczas niemal do zera, serce przestaje bić, ale struktura ciała pozostaje. Gdy nadejdzie wiosna, wystarczy kilka stopni więcej i trochę wody, by życie wróciło. Żaba dosłownie wychodzi z zamrażarki i skacze dalej, jak gdyby nigdy nic. W badaniach wykazano, że u tej żaby udział lodu może sięgnąć nawet siedemdziesiąt procent masy ciała, a mimo to zwierzę przeżyje. Pod lodami Antarktydy, w wodach o temperaturze nawet minus jeden i osiem dziesiątych stopnia pływają ryby, które powinny być martwe, a mają się świetnie. Ich sekretem są białka przeciwzmarzeniowe. Ich sekretem są białka przeciwzamarzaniowe. Zamarzaniowe? Przeciwz...
Ich sekretem są białka przeciwzamarzaniowe, przeciwzamarzaniowe, <laughs> są białka przeciwzamarzaniowe zwane A F G P, Antifreeze Glycoproteins. Działają w sposób wyjątkowy. Każda cząsteczka A F G P przyczepia się do mikroskopijnych kryształków lodu, które zaczynają tworzyć się w płynach ustrojowych. Gdy taki kryształ próbuje się rozrosnąć, białko blokuje jego dalszy rozwój, jakby przykleiło plaster do krawędzi lodu. W efekcie lód nie może się rozprzestrzeniać, a cała woda w organizmie pozostaje w miarę ciekła mimo ujemnej temperatury. To zwróćcie uwagę, tu nie ma obniżenia punktu zamarzania wody w klasyczny sposób, tylko zatrzymuje się wzrost lodu mechanicznie przez zmianę jego kształtu i napięcia powierzchniowego. Unikalny mechanizm zwany termiczną histerezą. Ale są mieszkańcy dużo zimniejszych miejsc. Arktyczne owady, które potrafią przetrwać temperatury poniżej minus pięćdziesięciu. Jednym z nich jest chrząszcz Upis ceramboides. Jego ciało nie zamarza całkowicie. Lód tworzy się poza komórkami, w przestrzeniach międzykomórkowych. I to bardzo ważne, bo właśnie tam zamarzanie jest w miarę bezpieczne. Wnętrze komórek u tego owada pozostaje płynne, a błony dzięki specjalnemu związkowi o nazwie ksylomannan zachowują elastyczność. Ksylomannan to nie białko, lecz złożona cząsteczka cukrowo-lipidowa, która wiąże się z powierzchnią błon komórkowych i stabilizuje ich strukturę w niskich temperaturach. Gdy woda wokół zaczyna krystalizować, błony komórek Upis ceramboides nie twardnieją, nie pękają, zachowują integralność. Dzięki temu część wody może bezpiecznie wypłynąć na zewnątrz i zamarznąć, podczas gdy wnętrze komórek pozostaje nienaruszone. Ale dokładny mechanizm działania ksylomannanu wciąż jest badany. Wiemy, że działa przeciwzmarznieniowo. Wiemy, że tak działa, ale jego aktywność może zależeć jeszcze od innych czynników i od innych składników błony. W skrócie, chrząszcz nie walczy z lodem, tylko uczy się z nim żyć, kontrolując, gdzie w ciele może powstać, a gdzie nie. Jeszcze dalej poszła larwa pewnej muchówki. Absolutna rekordzistka zimna, potrafi przetrwać zanurzenie w ciekłym azocie, minus sto dziewięćdziesiąt sześć, pod warunkiem, że wcześniej odpowiednio się przygotuje. Wchodzi w stan głębokiej diapauzy, w którym jej ciało nasyca się proliną, aminokwasem działającym jak naturalny krioprotektant. Prolina tworzy wokół białek i błon ochronny kokon, stabilizując komórki i zapobiegając powstawaniu lodu w kluczowych miejscach. Czy mając taką wiedzę o przyrodzie, możemy ją wykorzystać? To, co robią niesporczaki, żaby, ryby czy owady, to efekt milionów lat ewolucji. Ale żaden z tych sposobów nie zadziała u ludzi i to z bardzo konkretnych powodów. Po pierwsze, człowiek jest zbyt duży i zbyt złożony. U niewielkich organizmów wystarczy zsynchronizować kilka prostych tkanek. U nas każdy organ, każde naczynie i każda sieć nerwowa musiałaby przejść przez proces chłodzenia w idealnie kontrolowany sposób. Innymi słowy, każdy narząd musiałby zamarzać na swój sposób w swoim tempie. W praktyce to niemożliwe. Po drugie, nie mamy wrodzonych krioprotektantów. Nasza krew nie zawiera ani glukozy w takich stężeniach, ani białek przeciwzmarzeń.
Ani takich białek, ani związków takich jak ksylomannan czy prolina w odpowiednich ilościach. A gdy próbujemy wprowadzić te substancje sztucznie, okazują się toksyczne, uszkadzają błony, uszkadzają mitochondria, nawet D N A. Po trzecie, nie potrafimy bezpiecznie się odwodnić. Niesporczaki i owady potrafią odciągać wodę z komórek, tak by struktura pozostała nienaruszona. Mają w tym celu różne substancje. U człowieka odwodnienie na tym poziomie oznacza natychmiastową śmierć komórkową. Nie mamy żadnych ani białek, ani innych mechanizmów, które utrzymałyby błony i naturalne białka w takim suchym stanie, ale bez ich niszczenia. A sztuczne wprowadzanie do każdej komórki jest oczywiście, że niemożliwe. I wreszcie sam mózg. Zbyt skomplikowany, zbyt delikatny. To biliony połączeń, których integralność zależy od mikroskopijnych różnic ciśnienia i składu chemicznego. Żadne znane zwierzę nie ma struktury tak wrażliwej na chłodzenie i odwodnienie jak ludzki mózg. To dlatego nawet przy najlepszych metodach witryfikacji nie udaje się zachować jego funkcjonalności. Rozdział czwarty. Ojciec zamrażania. Robert Ettinger, fizyk, wykładowca i fan science fiction, w latach sześćdziesiątych napisał książkę, która zapoczątkowała cały ruch krioniczny, The Prospect of Immortality, perspektywa nieśmiertelności. Od tej książki wszystko się zaczęło. Ettinger napisał zdanie, które przemówiło do wyobraźni. Nie musimy umierać, musimy tylko nauczyć się czekać. Twierdził, że śmierć to problem czysto techniczny. Jeśli człowieka da się zatrzymać w momencie śmierci i przechować w bardzo niskiej temperaturze, to w przyszłości, gdy medycyna, technologia pójdą naprzód, da się go naprawić i przywrócić do życia. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku założył Cryonics Institute w stanie Michigan, jedno z dwóch najstarszych miejsc na świecie, o tym drugim powiemy sobie nieco więcej, które faktycznie przechowuje ludzi w ciekłym azocie. Pierwszą osobą zamrożoną w jego instytucie była jego matka, Rea Ettinger. Później dołączyły jego dwie żony, a w dwa tysiące jedenastym roku on sam. Dziś ciało Ettingera znajduje się w tym samym pomieszczeniu, co jego najbliżsi, najbliższe, matka, syn i dwie żony. W środowisku krioników bywa nazywany The First Immortal, pierwszym nieśmiertelnym. Jego wizja była pragmatyczna. Ettinger nie obiecywał ani raju, ani drugiego życia w sensie religijnym. Dla niego człowiek był układem informacji biologicznych, potencjalnie dających się zapisać, utrwalić, a w przyszłości odtworzyć. Powtarzał, nie chodzi o to, żeby żyć wiecznie, chodzi o to, żeby nie umierać niepotrzebnie. Rozdział piąty. Ludzie w azocie. Obecnie w kilku miejscach na świecie setki osób spoczywają w metalowych kapsułach wypełnionych azotem. Ich ciała, a czasem tylko głowy, utrzymywane są w temperaturze minus stu dziewięćdziesięciu sześciu stopni. W tych korporacjach nazywają ich pacjentami. Moim zdaniem nieco na wyrost, szczególnie w kontekście samych głów. Pierwszym człowiekiem, którego poddano takiemu zabiegowi, był James Bedford, profesor psychologii z Kalifornii. Zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym.
Na raka nerek. Zamiast tradycyjnego pochówku został poddany procedurze krioprezerwacji, pierwszej w historii, która faktycznie się odbyła. Bedford został schłodzony do temperatury ciekłego azotu, a jego ciało do dziś przechowywane jest w jednym z ośrodków w Arizonie. To już ponad pół wieku i dalej nie ma widoków, żeby go odmrozić. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych powstawały organizacje zajmujące się kriogeniką, wcześniej wspomniane Cryonics Institute i bohater dzisiejszego odcinka Alcor Life Extension Foundation. Obydwie organizacje łączyły wizję życia po śmierci z komercyjną ofertą dla tych, którzy tę wizję chcieli zainwestować. Procedura nie jest wszak tania. Pełna krioprezerwacja całego ciała to koszt rzędu dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, a zachowanie samej głowy zaledwie osiemdziesięciu tysięcy. Tak, są na naszej ziemi ludzie, którzy płacą osiemdziesiąt tysięcy dolarów, by ktoś im odciął i zachował głowę. Ta tańsza opcja nazywa się <laughs> neuroprezerwacją, bo skoro ja i moja świadomość istnieją w mózgu, no to wystarczy przechowywać tylko mózg, a ciało da się kiedyś w przyszłości odtworzyć. Wielu podpisuje umowy jeszcze za życia, płacąc składki, coś w rodzaju rat czy abonamentu na przyszłe zamrożenie. Inni robią to dla bliskich w nadziei, że w dalekiej przyszłości uda się ich przywrócić. No i wewnątrz ośrodków kriogenicznych panuje ciągła kontrola temperatury, no to jest najważniejsze. Wielkie cylindry zwane dewarsami, żartobliwie porównywane do beczek dojrzewającej whisky, są regularnie uzupełniane ciekłym azotem, dzięki temu chłodzenie jest niezależne od ewentualnej awarii sieci energetycznej. Na powierzchni stalowych zbiorników widnieją tylko numery i inicjały, żadnych nazwisk, żadnych danych osobowych. Mimo to nawet wśród naukowców zajmujących się kriobiologią większość uważa, że szanse na ożywienie człowieka są zerowe lub bardzo bliskie zeru. Technologia pozwalająca przywrócić do życia tkanki po witryfikacji nie istnieje, nie dziś. Nie umiemy jeszcze odmrozić nawet jednego w pełni funkcjonalnego narządu, a co dopiero mózgu, struktury o niewyobrażalnej wręcz złożoności. Niektórzy uważają, że mózg jest najbardziej złożonym układem w całym wszechświecie. A jednak kapsuły stoją w środku ludzie, którzy postanowili przeczekać. A czasem to nawet nie oni podejmowali decyzje. Wróćmy do pacjenta wspomnianego na początku. Rozdział szósty. Zamarznięta legenda. Ted Williams. Legenda baseballa amerykańskiego. Człowiek, którego nazwisko znali wszyscy w Stanach Zjednoczonych. Dla kibiców był symbolem perfekcji, dla Ameryki ucieleśnieniem sportowego herosa. Urodził się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w San Diego. W wieku dwudziestu lat trafił do Boston Red Sox. Już wtedy prasa pisała o nim jak o geniuszu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym osiągnął absolutny szczyt. czterdzieści procent prób kończyło się skutecznym trafieniem w piłkę.
Ale Williams był nie tylko sportowcem. W czasie drugiej wojny światowej, a potem w czasie wojny w Korei latał jako pilot myśliwca. Był perfekcjonistą upartym do granic i ten upór zostanie z nim do końca. Po zakończeniu kariery zajął się łowieniem ryb, pokazami charytatywnymi i podpisywaniem autografów, które sprzedawały się jak relikwie. Z wiekiem przyszły choroby, udary, słabnące serce. W lipcu dwa tysiące drugiego roku w wieku osiemdziesięciu trzech lat Ted Williams umiera. I wtedy zaczęła się historia, która wygląda jak scenariusz wspomnianego thrillera naukowego. Ciało Williamsa niemal natychmiast zostaje przewiezione do siedziby Alcor Life Extension Foundation w Arizonie, jednej z najbardziej znanych organizacji zajmujących się tym, o czym dziś rozmawiamy. Tam przeprowadzono neuroseparację, oddzielenie głowy od reszty ciała i rozpoczęto proces konserwacji. W tym momencie Williams przestał być człowiekiem, a stał się pacjentem A tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. Kilka miesięcy później świat dowiedział się, że coś poszło bardzo nie tak. Do mediów wyciekły wewnętrzne dokumenty Alcor. Ich autorem był Larry Johnson, były dyrektor operacyjny firmy. Udostępnił zdjęcia, notatki, nagrania, które jego zdaniem ukazywały proces przechowywania szczątków Williamsa w szokujących detalach. Według tych relacji podczas konserwacji głowa została uszkodzona, ma wyraźne pęknięcia. Z ponad stu pobranych próbek D N A kilka zniknęło bez śladu. Johnson twierdził, że praca przy pacjencie odbywała się bez poszanowania. Niektórzy technicy mieli żartować, że jeśli rodzina nie zapłaci reszty rachunku, sprzedadzą ciało na eBayu albo wyślą pocztą. Alcor odrzucał te zarzuty, twierdząc, że zdjęcia i relacje zostały wyrwane z kontekstu. To klasyczne tłumaczenie. A rzekome pęknięcia były naturalnym skutkiem naprężeń materiału biologicznego. Firma wytoczyła Johnsonowi proces o zniesławienie. To nie koniec. Za procedurę wystawiono rachunek na około sto trzydzieści sześć tysięcy dolarów. Według doniesień Sports Illustrated sto jedenaście tysięcy pozostało nieuregulowane, choć sama firma nigdy publicznie tego nie potwierdziła. Ale pieniądze to nie wszystko. Prawdziwa burza wybuchła, gdy ujawniono, co Williams naprawdę chciał zrobić ze sobą po śmierci. W oficjalnym testamencie z dziewięćdziesiątego szóstego zaznaczył, że chce zostać skremowany i aby jego prochy rozsypano nad wodami Florydy. A jednak kilka dni po śmierci trafił do Alcor. Razem z nim trafia tam inna kartka, napisana ręcznie, poplamiona, pognieciona, podpisana przez Teda, jego syna Johna Henry'ego i córkę Claudię. Widniało tam: my, John Henry, Claudia i tata, zgadzamy się na biostazę po śmierci, aby być razem w przyszłości. No coś się tu nie zgadza. Świadkowie twierdzili, że w dniu rzekomego podpisu Ted Williams leżał w szpitalu w ciężkim stanie, a Claudia nawet nie wiedziała, że ojciec tam trafił, że nie było fizycznej możliwości, żeby we trójkę podpisali ten dokument. Najstarsza córka Bobby Joe Uznała dokument za fałszywy i pozwała rodzeństwo. Proces przeciągnął uwagę całej Ameryki. Rodzina baseballowej legendy kłóciła się publicznie o to, czy głowa Teda Williamsa ma prawo spoczywać w ciekłym azocie. Tylko w tym kraju takie możliwości. Ostatecznie sprawa zakończyła się ugodą. Bobby Joe wycofa-, wycofała pozew w dwa tysiące czwartym roku i ciało pozostało w zbiornikach Alcor. Pytanie brzmi, czy to krioprezerwacja, czy profanacja? Po publikacjach Larry'ego Johnsona Alcor zapewniał, że proces był przeprowadzony zgodnie z procedurą, a historia została rozdmuchana przez media, napompowana i pełna fake newsów i przeinaczonych faktów. Niemniej jednak dziennikarze Sports Illustrated i C B C News opisali szczegóły, które dla opinii publicznej brzmiały jak naprawdę film grozy. Eksperci z dziedziny kriobiologii zwracali uwagę, że technologie używane w Alcor nie miały nic wspólnego z nowoczesną witryfikacją czy ochroną tkanek na tym poziomie komórkowym. Dwa lata później umiera John Henry Williams, czyli syn Teda. Według doniesień prasy jego ciało również zostało poddane krioprezerwacji w Alcor, by być razem z ojcem. Mamy tu etyczny i symboliczny zgrzyt. Sprawa Williamsa stała się punktem zwrotnym w debacie o krionice. Po raz pierwszy amerykańskie media zaczęły zadawać pytanie, czy to nauka, czy po prostu dobrze opakowany biznes sprzedający marzenia o nieśmiertelności? Dla wielu obraz odciętej głowy legendarnego sportowca to był czymś nie do przyjęcia. Dla innych ostatnim gestem odwagi, próbą pokonania śmierci, nawet jeśli skończy się fiaskiem. Tak czy inaczej, Ted Williams, człowiek, który nigdy nie znosił przegrywać, stał się na zawsze symbolem granicy między nauką a mitem. Rozdział siódmy. A co na to naukowcy? Z jednej strony wielkie słowa o nieśmiertelności, zamrożonych umysłach, przyszłych cyborgach, z drugiej laboratoria, w których w szklanych naczyniach leżą cienkie plasterki mózgu myszy i to właśnie one pokazują, jak daleko jesteśmy od tych wszystkich obietnic. Uważamy, że współczesne metody strukturalnej konserwacji mózgu mają niepomijalne szanse na umożliwienie jego rekonstrukcji w przyszłości. Tak napisali autorzy pracy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale nawet oni podkreślają, że chodzi o zachowanie struktury, nic o funkcjach, nic o życiu. Mózg można utrwalić tak, by jego architektura, neurony, synapsy, błony pozostała rozpoznawalna. Nie oznacza to jednak, że po odmrożeniu wróci świadomość. To wiecie, trochę jak zachowanie, nie wiem, mapy miasta po pożarze. Mapa istnieje, ale miasta już nie ma. Badania nad witryfikacją mózgu naprawdę robią wrażenie, no chyba że przyjrzymy się skali. W cieniutkich próbkach o grubości ludzkiego włosa udaje się zachować całkiem sporo. Pod mikroskopem elektronowym widać nienaruszone synapsy i sieci neuronów, tylko że to mikroskopijny wycinek, a nie cały mózg. W całym organizmie sytuacja zmienia się dramatycznie. Toksyczność protektantów, wspominaliśmy już o tym, nierównomierne chłodzenie, mikropęknięcia, wszystko to sprawia, że struktura przestaje być spójna. Naukowcy piszą, pełna witryfikacja mózgu bez powstawania mikropęknięć pozostaje poza naszym zasięgiem. Innymi słowy, zachować kawałek mózgu? Tak. Zachować cały? Nie. W dwa tysiące szesnastym roku fundacja Brain Preservation Foundation nagrodziła zespół z Alcor za pierwszy eksperyment, w którym mózg królika i świni zachowano w całości na poziomie ultrastruktury. Metoda łączyła chemiczne utrwalenie z witryfikacją. Pod mikroskopem wyglądało perfekcyjnie, wszystkie połączenia neuronów zachowane, ale organ był już martwy przed mrożeniem, więc nie dało się go potem ożywić, tylko obejrzeć jak konserwowaną mapę. Niektórzy badacze jak Benjamin Best patrzą na to z nadzieją. Skoro można zachować sieć połączeń, to może kiedyś da się z nich odczytać umysł. To tak zwana idea connectome preservation, zachowania kompletnej struktury połączeń mózgu, by w przyszłości dało się ją skopiować cyfrowo. Dla jasności, nie potrafimy przywrócić do życia żadnemu ssakowi po pełnej krioprezerwacji. Nie umiemy rozmrozić ani jednego w pełni funkcjonalnego organu, o tym już mówiliśmy. Nie potrafimy przywrócić działania mózgu, nawet jeśli zachowujemy jego strukturę. No ale jednak badania trwają, bo dla wielu sam fakt, że strukturę można utrwalić, jest dowodem, że granica między życiem a śmiercią jest płynna. I właśnie dlatego ta nauka, czy ten biznes wciąż istnieje, bo naukowcy sami mówią jeszcze nie, ale dodają, że być może w przyszłości i że to kwestia czasu. Poczekamy, zobaczymy. Rozdział ósmy. Kiedy mówimy o zamrażaniu ludzi, na pewno większości z Was prędzej czy później przychodzi na myśl jedno nazwisko. Włodzimierz Ilicz... <laughs> Nie, żartuję. Walt Disney. Twórca Myszki Miki, ojciec współczesnej animacji, człowiek, który dał światu animowaną Śnieżkę, Pinokia i tak dalej. Podobno własną głowę trzyma w stanie, w sumie nie on trzyma, trzymają w stanie głębokiego zamrożenia. Problem w tym, że jak to u Disneya bywa, to bajka, a właściwie legenda i to jeszcze zrodzona z zemsty. Plotka o zamrożonym Disneyu pojawiła się już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w jednym z francuskich magazynów. Według autorów wymyślili ją byli animatorzy, którzy mieli dość surowego szefa i chcieli pośmiertnie zrobić mu psikusa. Mała zemsta za tłumienie buntu pracowników, dosyć głośnego zresztą, w latach trzydziestych. Z czasem plotka żyła już własnym życiem. Jedni mówili, że całe ciało spoczywa w tajnym laboratorium pod Disneylandem, inni, że to tylko głowa ukryta pod zamkiem w Magic Kingdom. Pojawiły się coraz bardziej absurdalne wersje, w każdej z nich inny zakątek Disneylandu stawał się lodowym grobowcem założyciela. A prawda? No jest znacznie mniej filmowa. Disney został skremowany, a jego prochy spoczywają w Glendale w Kalifornii. Nie ma żadnej komory, żadnego ciekłego azotu i już na pewno żadnej głowy gdzieś pod karuzelą.
Zamrażanie ludzi w ciekłym azocie brzmi naprawdę jak science fiction, ale technologie, które z niego wyrosły, są już tu. Dzięki kriobiologii potrafimy przechowywać zarodki, komórki macierzyste. Ta sama wiedza może pewnego dnia pozwolić astronautom hibernować w podróży na odległe planety. Jeśli chcemy polecieć dalej niż na Marsa, musimy nauczyć się zatrzymywać życie bez jego utraty, ale im bliżej takiej technologii, tym więcej pytań. Czy człowiek, który umrze dziś i obudzi się za dwieście lat, będzie sobą? Czy świat za dwa, trzy stulecia będzie miał miejsce dla osiemdziesięciolatka z naszych czasów? Czy to etyczne wybudzić kogoś z tak daleko od jego epoki? Nie będzie już jego bliskich, nie będzie tych, którzy bardzo chcieli go zachować i opłacili mu pobyt. Może zatrzymanie śmierci wcale nie jest najtrudniejsze. Najtrudniejsze może okazać się to, co dzieje się potem. Odpowiedź na pytanie, co znaczy żyć, gdy czas przestaje być oczywisty, zaczyna się zacierać. Kriogenika nie jest bramą do nieśmiertelności, jest lustrem, odbija nasze marzenia, by zatrzymać to, czego się boimy. Przemijanie. A jeśli kiedyś naprawdę nauczymy się zasypiać na wiek albo dwa, nie zrobimy tego, pewnie nie zrobimy tego, by uciekać przed śmiercią, tylko po to, by mieć szansę obudzić się tam, dokąd dziś nie możemy dolecieć. Dzięki wielkie, że byliście ze mną do końca. To był naprawdę długi odcinek. Trzymajcie się. Do następnego razu.